Witamy Państwa serdecznie w EC1. Łódź wybiera się, Łódź i łódzkie firmy wybierają się na Międzynarodowe Targi Nieruchomości i Inwestycji do Cannes. To marzec. Pan prezes Arkadiusz Rudzki,
Dzień dobry.
wiceprezes do spraw wynajmu i sprzedaży Skanska i pan wiceprezydent Adam Pustelnik.
Dzień dobry.
O targach też, ale wyjaśnijmy sobie trochę tą Łódź najpierw, bo dużo tutaj informacji jest potrzebnych przed tymi targami, być może dla zainteresowanych, którzy nas będą słuchać. Panie prezesie, czy Łódź jest dobrym miejscem do inwestowania? Bo Skanska ma tutaj długą historię inwestycji. Czy to się zmieniało na przestrzeni lat? Jak wygląda to teraz?
Wstrzymuję oddech.
<laughs> Odpowiedź jest jedna, niewątpliwie tak. I myślę, że nasza historia jest znakomitym tego dowodem, tak? Bo już wiele lat temu podjęliśmy decyzję, że Łódź jest jednym z kluczowych rynków w Polsce dla naszej spółki i dostrzegliśmy potencjał tego miasta, budując pierwszy projekt Green Horizon, bardzo duży, który wpisał się bardzo dobrze, myślę, zarówno w lokalizację, jak i w potrzeby w tamtym czasie miasta i też sektora nowoczesnych usług, który rozwijał się dynamicznie w tamtym okresie i zresztą w dalszym ciągu się rozwija. I na kanwie tego sukcesu Green Horizon podjęliśmy decyzję o tym, że będziemy budowali kolejne projekty w Łodzi. Wierzymy w to miasto. Powstała nowa fabryczna, która również bardzo dobrze się wpisała i w rynek, i w nasze plany biznesowe, jeżeli chodzi o naszą strategię rozwoju. Ostatnim naszym projektem jest Brama Miasta, która no też myślę odcisnęła na rynku swoje miejsce, jest bardzo charakterystyczna, jest taką bramą do nowego centrum Łodzi. Zresztą planowaliśmy ją wspólnie z Urzędem Miasta, żeby to był taki naprawdę budynek, który będzie no, taką ikoną dla tego miejsca, dla tego miasta i dołożyliśmy wszelkich starań, żeby tak było. Także tak, zdecydowanie Łódź jest bardzo dobrym miejscem do inwestowania.
Panie prezydencie, a jaką rolę w przyciąganiu inwestycji odgrywają deweloperzy? Jak się słyszy deweloper, to nie zawsze jest to w takich pozytywnych konotacjach. No ale technicznie, fachowo To jest niezbędny partner chyba.
Zgadzam się, że w wielu dyskusjach o charakterze politycznym czy w debacie publicznej słowo deweloper, powiedzmy dyplomatycznie, ma często budzi niejednoznaczne skojarzenia. Natomiast nie da się stworzyć, niezależnie czy w Polsce, w Japonii, na Alasce, w jakimkolwiek innym punkcie na świecie, nowoczesnego miasta, miasta, które ma boom gospodarczy, miasta, które tryska energią, które przyciąga ludzi, kapitał, w którym się dużo dzieje i dobrze się dzieje, bez partnerów prywatnych. Były kiedyś takie eksperymenty w Polsce ćwiczone przez kilkadziesiąt lat, gdzie wszystkim sterowało państwo i inwestor publiczny był jedynym inwestorem. I wiemy, że po tych długotrwałych eksperymentach, że te recepty się nie sprawdzają. Więc każde nowoczesne miasto, miasto, które chce prosperować, które chce się rozwijać, musi budować dobre synergie, dobre partnerstwa z partnerami prywatnymi. Nie da się przyciągać inwestorów, którzy tworzą świetne miejsca pracy bez dobrej jakości biur.
Zdecydowanie.
Budynek to tylko budynek, ale on jest niezbędną przestrzenią, gdzie taka treść, którą w tym wypadku są super jakości inwestorzy, muszą się pojawić. Bez tego nie będą tworzyć się laboratoria czy firmy informatyczne pod gołym niebem, więc musi być przestrzeń. Podobnie jest z przestrzenią do mieszkania. Sektor publiczny powinien być aktywnym graczem, powinien mieć swoją politykę publiczną, spójną, przemyślaną, jeśli chodzi o mieszkania. Natomiast nie da się zagospodarować całego rynku mieszkaniowego tylko kapitałem publicznym. Tu bardzo ważną rolę, szczególnie w takim systemie jak Polska i na tym etapie, na którym jest Polska, odgrywają inwestorzy prywatni. Podobnie jest ze sferą przemysłową. Bardzo się zmienił ten model. Coraz więcej firm decyduje się na najem, na różnego rodzaju leasingi. Ktoś musi to wybudować. I bez tych przestrzeni, które tworzą inwestorzy prywatni, po prostu nie mieliby ci inwestorzy gdzie się pojawiać. Dlatego ten rodzaj misji, że deweloperzy muszą stworzyć przynajmniej część przestrzeni dla rozwoju dobrej jakości miejsc pracy, nowoczesnych, innowacyjnych firm, no bez tego trudno sobie wyobrazić jakiekolwiek rozwijające się miasto.
Jesteśmy obok bramy miasta właśnie, niedaleko. Jak żyje brama miasta w tej chwili? Jakie firmy tam są? Jakie są plany, jeśli chodzi o to?
Brama Miasta została wybudowana kilka lat temu i my jesteśmy w dalszym ciągu na etapie wypełniania tego budynku najemcami. Bardzo się cieszymy z tych najemców, tych firm, które zdecydowały się podpisać z nami umowę i dostrzegły potencjał tego miejsca, miejsca, które nabiera coraz większej dynamiki też w kontekście tego, o czym rozmawialiśmy dosłownie przed chwilą, czyli nowej inwestycji grupy Echo Investment, firmy Archicom. Myślę, że to jest coś, co też bardzo pozytywnie wpłynie na to, jak ta przestrzeń tutaj wokół i EC1, i w pobliżu dworca Łódź Fabryczna zacznie funkcjonować coraz bardziej dynamicznie. My mamy bardzo renomowane firmy w naszym budynku. Firma Anvelo, firma, myślę, znana też wielu łodzianom, firma TomTom, która w Łodzi już jest od wielu, wielu lat. Firma Vela, która otworzyła swój Shared Service Center. Jedna z bardzo dużych kancelarii prawnych, też również Baker McKenzie, otworzyła swój oddział i biuro tutaj w Łodzi.
Marel też jest u was.
Marel, tak. No, tych firm jest sporo. I te firmy po pierwsze są bardzo zadowolone, na bieżąco staramy się to monitorować, z tego, jak im się mieszka, jak my mówimy w bramie miasta. Też doceniają to, w jaki sposób miasto się zmienia. Tak? No, to ulica Traugutta, czy połączenie z Piotrkowską, jakby powstał piękny pasaż z infrastrukturą, która daje możliwość spędzania wolnego czasu, restauracja, jakby to wszystko, co jest też potrzebne dla pracowników, dla ludzi, którzy tutaj po prostu funkcjonują, przyjeżdżają, goście, klienci. Także no, budynek ma się dobrze. Wciąż jeszcze mamy trochę pracy przed sobą, żeby go wypełnić. No, nie będę ukrywał, że wciąż czekamy, aż połączenie kolejowe z Warszawą i tak jak wszyscy tutaj mieszkańcy Łodzi jakby no, dokona się, tak, czy wykona, zostaną wykonane te wszystkie prace, które umożliwią funkcjonowanie, wykorzystanie w pełni tego miejsca i zbudowanego, fantastycznego zresztą architektonicznie dworca.
Tak jak wszyscy chyba tak czekamy.
No plus inwestycja grupy Archicom, grupy Echo Investment, firmy Archicom tutaj tuż obok, jesteśmy sąsiadami. Na pewno bardzo, bardzo pozytywnie wpłynie na zmianę samej przestrzeni tutaj wokół. Wprowadzi też dużo więcej aktywności, no bo wiemy, że ta funkcja mieszkaniowa, która tutaj się pojawi, no będzie miała idealną synergię z tą częścią komercyjną, którą...
No właśnie o to miałem spytać, czy liczycie, że Flow rozpędzi trochę ten najem bramy?
No ja oczywiście, no to są takie były też założenia od samego początku nowego Centrum Łodzi jako projektu, takiego wieloskalowego, multifunkcyjnego miejsca na mapie Łodzi, a nawet Polski, no bo to jest, jeżeli chodzi o skalę, to jest jeden z unikalnych projektów w kraju. Także on się dokonuje. No, widzimy tą dynamikę, której on nabiera. My ten pierwszy duży puzzle tego przedsięwzięcia dostarczyliśmy. Pracujemy nad tym, żeby go wypełnić i cieszymy się, że kolejne inwestycje się tutaj pojawiają.
Panie prezydencie, wyobraźmy sobie, że nie było prywatnych inwestorów, nie było deweloperów, nie było partnerów. Jak wygląda w tej chwili nowe centrum Łodzi w takich warunkach?
No byłby dworzec EC1, piękny, ikoniczna inwestycja, ale wokoło byłaby pustka. Wokoło byłaby pustka. Początkowo u podstaw idei Nowego Centrum Łodzi, czy były rozmaite koncepcje, część z nich zakładała potężne inwestycje publiczne wokoło, tylko one nie wyszły poza fazę koncepcji, dalsze etapy. Jednak trzeba oceniać rzeczywistość i zarządzać miastem z perspektywy tu i teraz, w momencie, w którym jesteśmy. No i miasto, każdy decydent bądź decydentka ma pewne dylematy. Czy próbować szukać bardziej odważnych rozwiązań opartych na potężnych inwestycjach publicznych, na funkcjach związanych z kulturą i finał takich procesów jest nieznany, wymaga ogromnych impulsów i wsparcia konsensusu politycznego, wymaga ogromnych środków z kieszeni podatnika i też jak ostatecznie się to zakończy, jest to zawsze znak zapytania, bo to są projekty wieloletnie. I jest druga opcja, która dotyczy sytuacji świata, w jakim żyjemy, jakim dysponujemy. Moim zdaniem krajobraz, który był za oknem przez lata, czyli przestrzeń między EC1 a dworcem, część tutaj nieruchomości wokoło, które były po prostu, stanowiły pustkę, wyrwę w tkance miasta, to by był zabójczy cios dla rozwoju miasta na lata. Moim zdaniem, mimo że wiele początkowych koncepcji, które dotyczyły Nowego Centrum Łodzi, one były odważne, one były niesamowite, one były piękne. I bardzo chętnie bym widział tego rodzaju projekty w centrum miasta, wielkie muzea, centra filmu. Tylko jest taki etap, gdzie no, trzeba się rozliczyć z przeszłością. Nie można cały czas robić wiwisekcji koncepcji sprzed lat, no tylko trzeba patrzeć na świat, jaki on jest przed nami obecnie. I moim zdaniem to, że inwestorzy prywatni zdecydowali się zainwestować w całym obszarze Nowego Centrum Łodzi ogromne pieniądze, jest trudno sobie wyobrazić lepszą ocenę wiarygodności tego projektu i lepszą ocenę wiary w miasto i w jego rozwój, bo ludzie tu zainwestowali setki milionów euro. Jakby nie wierzyli w sukces tego miasta, to, że ten cały projekt, to, że ta cała wizja ma sens, nikt by tego nie zrobił. I to są potężne spółki, niektóre notowane na giełdzie, niektóre wielkie globalne organizacje. Moim zdaniem to jest bardzo pozytywny prognostyk co do przyszłości i w ten sposób już zaraz, mówimy o okresie za parę miesięcy, Może za parę lat będziemy widzieli całą nową dzielnicę powstałą raptem w ciągu kilku lat. Uważam, że to jest projekt o skali, której my sami często łodzianie, łodzianki nie doceniamy. My jako urzędnicy, włodarze również, ale to jest coś, co się w Europie nie dzieje, że operacja na otwartym mieście w ciągu krótkiego czasu kończy się z niczego naprawdę fajną, tętniącą życiem tkanką miejską.
Panie prezesie, jak powinny wyglądać nowoczesne powierzchnie biurowe teraz, w tych czasach? I wyjaśnijmy to też ludziom, którzy kompletnie się tym nie zajmują. Ja trochę o tym pisałem, więc nieco się orientuję. Czy idziemy bardziej w takie, no jak ludzie sobie wyobrażają przestrzeń biurową, czyli te boksy, czy raczej to już jest czas, gdzie idziemy bardziej w takie flexible przestrzenie, gdzie można wynająć na pewien czas albo na stałe. Jak pan to widzi?
Rola i odpowiedzialność takich deweloperów jak my, którzy mają globalną perspektywę, no bo działamy tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej, oczywiście w krajach skandynawskich i też w Stanach Zjednoczonych. No, to, co my przynosimy tutaj do takich miejsc jak Łódź, do innych miast, rozmawiając z władzami, próbując planować kolejne inwestycje, to jest doświadczenie z tych innych miejsc. My budujemy w wielu stolicach europejskich, budujemy w Sztokholmie, budujemy w Kopenhadze, w Oslo, w Helsinkach, budujemy w Waszyngtonie, w Seattle, Houston, Bostonie, więc jakby mamy taką perspektywę, która pozwala nam przynieść poza samym projektem czy realizacją jego, wybudowaniem, tak? Takie kompetencje, które myślę, że są trudne do zbudowania lokalnie, mówiąc wprost. Więc jakby my chcemy też w ten sposób kontrybuować i jestem przekonany, że nam się to po prostu udaje. I to też jest jeden z elementów, ta wiedza nasza czy perspektywa, którą mamy również w tym obszarze zmieniających się potrzeb najemców i sposobu funkcjonowania w budynkach biurowych, bo my nie mamy tej perspektywy tylko tutaj lokalnej, polskiej czy środkowoeuropejskiej, ale też widzimy dynamikę globalną, co się dzieje. I ja mogę powiedzieć z dumą, że my też jesteśmy w tej części świata no, trendsetterami, jeżeli chodzi o wymyślanie różnych formuł i doradzanie też naszym kolegom w Stanach Zjednoczonych czy w Skandynawii. To jest taka bardzo przyjemna perspektywa, bo nie bierzemy tylko my od nich, ale też również kontrybuujemy do tego, w jaki sposób oni prowadzą biznes. Oczywiście głównymi najemcami w tej części Europy czy w tej części świata, jak wiemy, jest sektor nowoczesnych usług.
który no, zatrudnia głównie młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy są dynamiczni, chcą pracować w fajnym otoczeniu, chcą spotykać się z innymi, mają swoje potrzeby społeczne
Czyli koniec z klateczkami, tylko spotykamy się w szerokich
i nie chcą pracować właśnie na open space'ie, w takich rzędach biurek, jak to kiedyś wyglądało, a nawet nie chcą pracować tak jak 4 czy 5 lat temu. Wiemy, że pandemia zmieniła też podejście wielu osób do tego, w jaki sposób one chcą funkcjonować. Chcą mieć troszkę więcej elastyczności w tym, w jaki sposób zarządzają swoim czasem i też firmy się do tego dostosowują. I to, co firma musi zaproponować swoim pracownikom i nad czym my pracujemy z nimi wspólnie, to to, w jaki sposób zbudować przestrzeń biurową, która będzie oferowała coś więcej niż mamy w domu. Właśnie, żeby to było przyjemne, bardzo zróżnicowane, na wysokiej jakości, jeżeli chodzi o przestrzeń, o doznania również i estetyczne, i takie społeczne. Przestrzeń, do której ludziom po prostu będzie chciało się przychodzić, będą chcieli spędzać tam czas. Rola biura się zmienia, to już nie jest tylko miejsce pracy, to jest miejsce interakcji społecznych, to jest miejsce wymiany wiedzy, a nie tylko wykonywania swoich obowiązków od powiedzmy sobie tam 9 do 16 czy 17. Ludzie przychodzą do biura po to, żeby się spotkać z innymi ludźmi już teraz, żeby spędzić z nimi czas, żeby mieć interakcje społeczne. I w tym kierunku właśnie zmierza świat, żeby ta przestrzeń biurowa to nie było miejsce pracy, ale żeby to był taki społeczny hub, gdzie ludzie po prostu chcą przychodzić. Kolejnym bardzo ważnym elementem czy trendem, który też wprost wynika od tych osób, od pracowników i ich przekonań i zapotrzebowania, jest zrównoważony rozwój. Coraz więcej słyszymy o zmianach klimatycznych, możemy też je dostrzec. Mamy dzisiaj połowę lutego i no, w ostatnim tygodniu temperatury rzędu kilkunastu stopni na plusie, więc jakby właśnie.
Nie wiadomo, czy się cieszyć, czy nie, ale
Z jednej strony wiosna, ale z drugiej strony za szybko, bo jednak te zmiany klimatyczne już są no, po prostu widoczne i odczuwalne. I w związku z tym świadomość społeczna dotycząca impaktu funkcjonowania nas jako pracowników, jako pracodawców, deweloperów, ludzi biznesu na środowisko też jest coraz większa. Więc ci ludzie też oczekują, że te budynki, w których oni będą pracować, te przestrzenie, które będą zajmować, będą również zrównoważone, będą spełniały te kryteria ESG, czyli takiego, powiedzmy sobie, tego trendu, który w tej chwili jest w zasadzie na ustach wszystkich. One muszą być zrównoważone, one muszą odpowiadać na potrzeby społeczne, one muszą być w sposób transparentny przeprowadzane. Także energooszczędne oczywiście, jakby no to chodzi o to, żeby ten impact dwutlenku węgla, emisji do atmosfery był jak najmniejszy, a to myślę warto podkreślić, budynki biurowe, czy w ogóle budynki są odpowiedzialne za bardzo dużą emisję dwutlenku węgla do atmosfery przez swój cykl życia, bo to są budynki, które funkcjonują kilkadziesiąt lat.
energooszczędne. Panie prezydencie, jak Brama Miasta wpisuje się w centrum Łodzi, w kształtowanie centrum Łodzi? Jaka rola jest tej inwestycji tutaj w tym miejscu?
Ta rola jest absolutnie kluczowa, bo nowe centrum Łodzi w ogóle, tak jak i centrum miasta, i nie tylko centrum miasta Łodzi, tylko centra miast w całym świecie, bo bardzo podobne procesy widzimy w Warszawie, widzimy w Nowym Jorku. Paradoksalnie świat jest bardziej do siebie podobny, niż nam się wszystkim wydaje. Po pandemii, po zmianach w sposobie pracy, w kulturze pracy, w podejściu do pracy i w ogóle w sposobie, w jaki funkcjonują biznesy, duża część nowego centrum Łodzi, które pierwotnie było pomyślane jako dominująca taka funkcja biurowa, biznesowa, jak tutaj francuskie La Défense, zdecydowaliśmy się uelastycznić warunki inwestowania, żeby też dopuścić funkcję mieszkaniową, bo jak wiemy, wiele takich czysto biurowych dzielnic w świecie przeżywa ogromne problemy. Chociażby słynny Mordor w Warszawie teraz,
Domanieckiej.
dokładnie na Domanieckiej, teraz wielu inwestorów i planistów próbuje to ekspresowo przerobić na funkcje mieszkalne albo bardziej elastyczne, bo zmieniło się wiele różnych trendów i to jest fakt. Nie chcę tego oceniać, czy to dobrze, czy źle, bo to nie moja rola, natomiast to jest fakt, że zmieniły się różne trendy. Natomiast każda taka nowoczesna dzielnica, czy każdy cykl dużych inwestycji, żeby spełniał swoją pełną rolę miastotwórczą, on musi mieć funkcje mieszane. Musi być trochę tego, trochę tego. Bardzo się cieszę, że jest duża przestrzeń obok dworca, jeszcze wciąż nie w pełni zagospodarowana, gdzie taki biznes operacyjny może się tworzyć. Biura mają potężną rolę miastotwórczą. Powodują, że każdego dnia w danym miejscu funkcjonują, żyją, jedzą obiady, korzystają z usług, korzystają z miasta setki ludzi. Dlatego poza funkcją mieszkaniową, która jest bardzo istotna i bardzo się cieszę, że w sposób stały w nowym centrum Łodzi będą żyły tysiące ludzi. Natomiast funkcja biurowa, żeby była ta przestrzeń, do której biznes, który chce inwestować w Łodzi, gdzie chce tworzyć miejsca pracy, żeby miał się gdzie się rozgościć, gdzie się wlać ten kapitał. I oprócz tego to powoduje, że mamy tu zróżnicowane funkcje. Jest też wspólnota celów z dworcem i z wieloma innymi funkcjami, które zostały zaplanowane w łódzkim centrum, więc to wszystko jest dobrze przemyślany i mam nadzieję dobrze funkcjonujący system naczyń połączonych, w którym Brama Miasta odgrywa absolutnie fundamentalną rolę.
Jak Brama Miasta była projektowana z myślą o integracji z otoczeniem, tak? Jak myśleliście o tym, jak to działa w tej chwili, jak może działać jeszcze?
No, Brama Miasta składa się z dwóch budynków, placu pomiędzy nimi, amfiteatru, który stworzyliśmy dla użytkowników i teraz przyszłych mieszkańców tego miejsca.
I też jakby patrząc historycznie na proces, który przechodziliśmy, tworząc ten budynek, szukając odpowiednich inspiracji i koncepcji, no, to chcieliśmy dodać też taki odpowiedni charakter, żeby wpisywał się w Łódź, więc między innymi dlatego ta kortenowa fasada, która to nie jest tylko moje subiektywne zdanie, to będę tutaj podkreślał. No, robi wrażenie. Robi wrażenie. Jak się wychodzi tutaj i patrzy się na tą bramę, to naprawdę to jest bardzo, bardzo udany projekt architektoniczny.
To prawda.
Natomiast cała przestrzeń wokół tego budynku jest przestrzenią publiczną, którą my staramy się bardzo aktywnie animować. Mamy zarówno dla naszych najemców, którzy są w budynku, ale również dla osób, które tutaj przebywają już teraz albo podróżują, przemieszczają się. Tworzymy szereg aktywności takich publicznych, dostępnych. Też działamy wspólnie z miastem, żeby tą przestrzeń uaktywnić, zrobić ją też dostępną i przyjemną dla mieszkańców, dla podróżnych, którzy tutaj, czy klientów biznesowych, tak, którzy tutaj się przemieszczają. I jakby planowaliśmy ten budynek właśnie w taki sposób, że on będzie taką bramą do tego miejsca pomiędzy Piotrkowską a Nowym Centrum Łodzi, które będzie fajnie witało dobrą architekturą, dobrą przestrzenią publiczną, fajnymi aktywnościami, które my jako właściciel, zarządca, oczywiście który na co dzień zarządza tym budynkiem, czy też przyszły właściciel, będzie miał wpływ na to, w jaki sposób to miejsce będzie funkcjonować i będzie żyć. I myślę, że to, o czym pan prezydent powiedział, jest szalenie istotne, bo oczekiwania ludzi się zmieniają i każdy musi na to reagować. My jako deweloperzy, tworząc nasze nowe projekty, miasto jako odpowiedzialny gospodarz. I to jest, uważam, fantastyczna informacja dla wszystkich, że funkcje w Nowym Centrum Łodzi nie będą tylko takie homogeniczne, biurowe czy miejskie, ale będzie tu życie, będą tu mieszkać ludzie, ponieważ jest też takie oczekiwanie. Ludzie chcą mniej podróżować, chcą mniej czasu spędzać w korkach, chcą mniej czasu spędzać w podróży z miejsca A do punktu, do miejsca B. Trend 15-minutowego miasta, czyli to, żebyśmy mieli wszystko w...
Przepraszam, tylko powiem taki ad vocem. Trend 15-minutowego miasta często uważam, że jest trendem nowoczesnym, a zaprojektował go, tylko nie wiedział, że to jest trend 15-minutowego miasta Ildefons Cerdà jakieś 100 lat temu, projektując Barcelonę, czy nawet więcej. W każdym razie Bardzo ciekawe jest to, że trend, który powstał w głowie genialnego katalońskiego urbanisty, teraz wszyscy musiało bardzo wiele wody w rzece i bardzo wiele lat upłynąć, żebyśmy wrócili do punktu wyjścia.
No niektóre rzeczy muszą dojrzeć po prostu, tak? Ja jeszcze chciałem ostatnie pytanie zadać do obu panom.
Ale umiejętnie trzeba wykorzystywać tą wiedzę.
Wyobraźmy sobie, już mam nadzieję, że będziemy musieli sobie jak najkrócej to wyobrażać, że mamy ten tunel średnicowy. Jak on wpłynie na to miejsce, na centrum Łodzi, panie prezydencie?
No, nie ukrywam, że ja jak tutaj odrywając listki z koniczynki, to ja tak już czekam, nie mogę się doczekać, odliczam dni, godziny i minuty do tego, kiedy ten tunel będzie funkcjonował i będzie operacyjny. To jest jedna z ważniejszych inwestycji nie tylko dla przyszłości nowego centrum, ale w ogóle Łodzi. Łączą się różne połączenia, wschód, zachód, północ, południe i tętni życiem. W chwili obecnej jest dworcem tak zwanym czołowym, czyli po prostu na nim się kończy, jest ściana i dlatego nie może ten dworzec w pełni rozwinąć skrzydeł. I oprócz tego dla samego centrum Łodzi i dla miasta jako takiego, ten system połączeń kolejowych i krzyżowanie się tych połączeń w mieście, no to jest nasza przyszłość, to jest nasza łódzka racja stanu, bo naszym ogromnym atutem jest nasza lokalizacja. A żeby wykorzystać odpowiednio atut, jakim jest lokalizacja, konieczna jest do tego infrastruktura. Więc to, żeby nowe centrum Łodzi tętniło życiem, tak jak je projektowaliśmy, tak jak o nim kiedyś myśleliśmy w początkach tworzenia tego projektu i wraz z tym, jak on ewoluował, to, żeby to był wielki punkt przesiadkowy i miejsce, gdzie ludzie chcący dojechać do różnych części miasta, województwa, kraju, przychodzili, wychodzili, korzystali z usług, żeby tutaj po prostu tętniło życie i buzowało jak w ulu, no jest konieczne, żebyśmy mieli ten system połączeń przesiadkowych, żeby były przekopane nie tylko ten, ale pozostałe tunele i żeby Łódź była naprawdę gigantycznym centrum tranzytu kolejowego, nie tylko pasażerskiego, ale i innych. Bez tego nie uda się wykorzystać w pełni naszego gigantycznego potencjału, bez tej infrastruktury, jakim jest lokalizacja.
Panie prezesie, z waszego punktu widzenia.
No ja mogę tylko potwierdzić tutaj to, co powiedział pan prezydent. Myślę, że to jest absolutnie kluczowy element dla dalszego rozwoju miasta, zarówno pod kątem biznesowym, jak i społecznym. Bo jakby to też umożliwi, zwiększy bardzo mocno atrakcyjność sposobu dotarcia do Łodzi, nie tylko z Warszawy, no bo wiemy, że z Warszawy te pociągi jeżdżą, ale z pozostałych miejsc w kraju, ale nie tylko w kraju, więc jakby no, to jest taki brakujący ostatni, myślę, puzzle na mapie, który jak już się domknie, no to ten obrazek będzie kompletny i będzie go można na niego sobie patrzeć i być dumnym z tego, co zostało stworzone przez ostatnie lata.
To życzmy sobie, żeby to się wydarzyło jak najszybciej. Pan prezes Arkadiusz Rudzki, firma Skanska, pan prezydent Adam Pustelnik. Życzę powodzenia
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
na targach w Cannes.